Cześć moi drodzy, dzisiaj w Blender trzy dwa zero chciałbym omówić algorytm o nazwie Shadow Caustics. To, co nie było w tym programie od dawna, ale będziemy potrzebowali na scenie parę obiektów. Ja sobie przełączę do widoku ortograficznego, bo potrzebuję narysować na scenie i narysować parę rzeczy. E, może, może mi będzie potrzebna tylko butelka. Nie piję alkoholu, ale chciałbym jakiś obiekt namalować. Wiem, namaluję wazę. Chodzi o to, chodzi o to, moi drodzy, że jestem chrześcijaninem i nie chcę rysować ani kieliszków, ani butelki wina. I od razu namaluję profil wazy, a potem to skonwertuję. A gdzie, gdzie jest ten obiekt? Dlaczego go nie widzę? Myślałem, że krzywa mi znikła. Zaraz wam pokażę, co chcę zrobić, zanim przygotuję e, obiekt e, do e, algorytmu Shadow Caustics. Dobra. Sorry, moi drodzy, że od razu wam tego nie pokażę. Chcę tylko przygotować parę rzeczy, żeby mieć wszystko ogarnięte. Zaraz curve, clean up. Nie spieszy mi się. Ach. Nie spieszy mi się, bo wróciłem z siłowni, muszę trochę odpocząć. Dobra, wyczyszczę moją krzywą. Myślę, że profil jest już dokładny. Ale jeszcze do tego widoku muszę, moi drodzy, ustawić się. Niestety, ale to była prowadnica. Zaraz wam pokażę, co chcę zrobić. Tylko muszę dokończyć to, co zacząłem. Eee, Jejku, jak ja tego nie lubię, jak tu jest zaznaczone. Muszę się skupić. Dobra. Shift D. Chcę sobie po prostu obiekt przygotować. I zaraz do was wrócę. Shift D. E, co to? Czemu takie? Czemu się tak zacięło? Dziwnie. Shift D. Ja chcę wazę przygotować. O, mam profil wazy, moi drodzy.
To są fajne obiekty mieć na scenie, to wolę sobie przygotować. Czasami z poligonu byście normalnie długo modelowali takie rzeczy, ale za pomocą tego narzędzia szybko wymodelujemy. Ja sobie już wszystko po kolei na scenę moją, moi drodzy, przygotuję. Bierzemy pipetę. Szybko wezmę to. No i mamy profil wazy. Chcę wam y, zaraz pokazać, co dalej będę robił. Kurde, no, to jest trochę niestarannie zrobione. Kurde, krzywo. No. Dobra, to nie musi być dokładne. Tu chodzi o to, żeby wam pokazać, co dalej będę z tym obiektem robił. Nie podoba mi się trochę to, ale już nic na to nie poradzę. Dobra, gdzie jest ta opcja? Shade Smooth, dobra. Zaraz pokażę wam, o co chodzi z tym Shadow Caustics, bo musimy jeszcze materiał metalu, materiał szkła przypisać. E, przy okazji będę musiał, moi drodzy, e, przypisać modyfikator Solidify. On dodaje, na, on dodaje do wewnątrz obiektu ściany, bo obiekt wewnątrz nie ma żadnych ścian, a to nam będzie potrzebne, aby symulować promienie przechodzące przez szkło. A, a, o, o, muszę wybrać to. O, to ja rozumiem, takie coś to ja rozumiem. No, dobra, nie musi być idealnie. Waza i tak spoko wygląda. Chyba tylko jeden obiekt, moi drodzy, użyję na scenie. Całkiem spoko wygląda ta waza. E, może ją trochę zmniejszę. E, bo musimy też zaraz mieć na scenie dodane światło, lampę. E, sun. Ok. I w opcjach, tutaj w tej opcji, chyba w tej opcji Object Properties, mamy coś takiego jak Viewport Display Visibility. Mm, gdzie to było?
Muszę sobie przypomnieć, chyba tutaj. Indi-, indirect lighting. Kurde, mogłem uważnie oglądać ten tutorial. Mo-, motion paths. Eee, gdzie to było? Jeszcze tu sprawdzę. Geometry Data, Remesh. Chyba w opcji render. O ile się nie mylę. Aha, bo nie jestem tutaj przełączony. Sorry, moi drodzy, bo mam całkiem nową scenę. Tutaj się ustawię sample do widoku, a tu do renderu. pięćdziesiąt siedem. No niestety, Blender ma to do siebie, że jak do, robicie, że jak na przykład macie całkiem nową scenę, to trzeba czasami wszystko od nowa ustawiać. Akurat tu nie muszę. Advanced, Light Paths. A tutaj coś mamy. To chyba chodzi o tą opcję. Filter Glossy, to nam filtruje. E, usuwa te białe kropki, jak mamy materiał szkła czy metalu, bo czasami są takie dziwne białe kropki. To to nam pomaga usunąć. Ale ja się zastanawiam, czy ta opcja nie jest jeszcze przypadkiem gdzieś schowana tutaj. A, mamy tutaj! A, rozumiem. Czyli musimy tutaj zaznaczyć te dwie opcje. Nie mogłem tego, moi drodzy, znaleźć. Musimy to zaznaczyć i musimy tutaj to zaznaczyć. Ja nie wiedziałem, że w opcji shading to było schowane. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, jak przypiszemy, jak przypiszemy sobie materiał szkła. Zaraz wam pokażę jak. Wkurza mnie trochę, jak wchodzę do nowego widoku, to muszę wszystko, kurde, mać na nowo ustawiać. Sorry, moi drodzy, nie chciałem przeklinać, ale to jest niesamowicie irytujące. Strength. Nie podoba mi się trochę tu. Chyba wiem czemu. E, muszę zmniejszyć moc lampy. Dam na dwa. Dam na siedem. Ale ja, że to w czasie rzeczywistym pokazuje mi. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Uz- musicie trochę się w cierpliwość uzbroić, bo ja nie lubię zbyt szybko robić. Tutaj to powinno być gizmo ustawione na Active Element.
O, nie wiedziałem, trzeba użyć nody. A, to dlatego nie użyłem tego. Pamiętajcie, żeby scenę, moi drodzy, zapisywać. Okej, okay, przerzucamy się tutaj do tego obiektu, dajmy new. I musimy teraz użyć opcji append. To nam załaduje materiał Cycles. Do, wtedy będę mógł wam pokazać co i jak. Sorry, moi drodzy, że nie pokazałem wam od razu, gdzie ta opcja jest ukryta, ale trochę byłem zdziwiony, że to było tak dobrze schowane, bo ja tutorial oglądałem, ale jakoś tak nie zwróciłem szczegółowo uwagę, gdzie to dokładnie było schowane. Dobra, glass. Teraz e, zanim sprawdzę, jak to będzie wyglądało w praktyce. Muszę sobie, moi drodzy, trochę ten obiekt e, tu zwiększyć, a floor, siatka była ukryta. Tu mi się trochę się nie podoba. Przerzucę się. Aha, faktycznie. Muszę coś, moi drodzy, sprawdzić. Eee, gdzie to było? Shading. Jak to jest z tym materiałem? Roughness. Your index of refraction. Roughness. E, ok, render, opcji, light paths. Myślę, że nic się nie stanie. Fast G I approximation add. Tutaj, o, tutaj możemy też fajnie ustawić. Faktycznie widać to, ale to fajnie wygląda. No i coś widać tu. E, ja tutaj się patrzę. C G X. No nieźle to wygląda. Ach, nie dodałem tego. Zobaczę, jak będzie z modyfikatorem Solidify wyglądać. Dobrze, że Blenderowi nic się nie dzieje. Jak miałem stary komputer, ach, zduplikowałem. Kurde. Jak miałem stary komputer, moi drodzy, to jak miałem stary zasilacz, kiedyś tutorial o tym opublikowałem, to bywało tak, że Blender potrafił się zacinać. I distance, o co chodzi z tym, bo ja nie wiem.
Light Groups, to jest nowa rzecz Light Group, które wyszło. Tego to będę musiał omówić, bo tego nie było w Blenderze kiedyś. E, dobra, damy na opcję tutaj tą. Sprawdzę, moi drodzy, co jeszcze mogę dać. Im większy diffuse, tym mniej zaszumiony render. Nie wiem, o co chodzi z opcją Transmission. O, tutaj jest coś ciekawego. Dam na dwa. Dam na dwa. Clamping to jest opcja, że jak jest większa, to to powoduje, że światło mniej intensywnie świeci. Już teraz będę mógł, moi drodzy, zrenderować to. E, jeszcze dokładnie wszystko posprawdzam, czy czegoś przypadkiem nie pominąłem. Co to jest? Shadow Terminator? A, tego się nie spodziewałem, ale fajne. Nie no, spoko jest. Powiem wam, podoba mi się. Podoba mi się to, co zaimplementowali do Blendera. Także jakbyście byli ciekawi, będę publikował jeszcze tutoriale, jak, to, jak użyć y, y, grupy y, odnośnie świateł, bo można lepiej zarządzać światłami, jak mamy opcję Light Group. To byłoby na tyle. Korzystam z wersji trzy dwa zero, najnowszej. Sprawdźcie też, moi drodzy, czy nie wyszła kompilacja najnowsza, bo może wydali poprawkę, bo dużo ludzi zgłasza rozmaite błędy. Ja jeden z błędów zgłosiłem taki, że jak byłem w drugim widoku Viewport Shading, to nie mogłem zapisać, kiedy edytowałem obiekt w trybie edycji, jak miałem przypisany materiał Reflection. Musiałem tylko być w tym widoku, bo mi Blender, karta graficzna mi blokowała e, Blendera i nie mogłem zapisać w tym drugim widoku. To znaczy w pierwszym widoku mogłem zapisać, ale w drugim się nie dało. To chyba byłoby na tyle. Dlatego jakikolwiek błąd macie, ludzie, proszę cię, proszę was, abyście zgłosili na tej stronie. Wtedy Blender będzie dużo lepszy i tak jest dużo lepszy. E, tutaj zgłaszacie błędy, ale nie chcę się o tym rozchodzić, bo nie mam na to czasu nad tym rozchodzić, tylko wam pokazałem. To byłoby na tyle. Dziękuję. Trzymajcie się. Życzę wam udanego wieczoru.